Świata, opowiadają sobie rzeczy, których w ogóle nie ma, tak? I mówią, wiesz, mamy dobry czas. <laughs> Dobry czas. To nie jest dobry czas. Ja trzykrotnie umierałem od kokainy. Stawało mi serce, budziłem się gdzieś na ojomie, a nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Paraliżowało mi ciało. Wiesz, tylko w tym czasie, gdyby ktoś próbował mi przetłumaczyć coś, to najwyżej bym mógł ode mnie w łeb dostać. Ponieważ ja byłem człowiekiem, który był absolutnie zdeklarowany, e, e, że ja, moje zdanie jest najważniejsze. Że ja wiem najlepiej. I pierwszą rzeczą, którą ja się musiałem upamiętać, to to, że ja wiem najlepiej. I wiecie co? E, ja trafiłem po raz trzeci do więzienia. I kiedy trafiłem po raz trzeci do więzienia, ja e, miałem dużo pieniędzy, miałem już prawników, miałem nawet układy w szpitalu psychiatrycznym. Kiedy mi się palił grunt pod nogami, to ja potrafiłem uciekać do szpitala psychiatrycznego, miałem dokumentację, że mam schizofrenię, rozumiesz? Ja wiedziałem, co mam mówić lekarzowi, od razu wpadałem gdzieś tam do Tworek czy do Warszawy na Kasprzaka i, i mówiłem, mówię, panie doktorze, znowu mówię, widzę jakieś obrazy, słyszę głosy, oni hop, piżama, hydroksyzyna, dziękuję bardzo. Już policja jak po mnie przyjeżdżała, to ja byłem nieczynny. Ja byłem nieczynny i wiesz, oni... Nie można wziąć pana Artura, bo pan Artur może się zabić albo zrobić sobie jakąś tam inną krzywdę, tak? Więc ja miałem dokumentację, mimo wszystko trafiam do więzienia i to z głupim wyrokiem, z dziesięcioma miesiąca, miesiącami pozbawienia wolności. To dla mnie jako dla recydywisty to, to było naprawdę coś niedużego, to było coś... Um, wiesz, polskie więzienie to nie jest San Quentin, to nie jest, wiesz, jakieś, e, jak z amerykańskiego filmu, nie? To nie ma takich rzeczy, to jest taki gorszy gatunkowo hotel robotniczy. Tam masz trzy posiłki dziennie, tam jest PlayStation, tam jest, słuchaj, telewizor, tam jest moda na sukces, klan, rozumiesz, o co chodzi? Tam jest disco polo w głośnikach, rozumiesz, żyć nie umierać. <laughs> Rozumiesz? Więc to, to nie to. Ale, ale jaka jest filozofia więzienia? Jesteś pozbawiony wolności. dwadzieścia trzy godziny siedzisz w celi, godzinę wychodzisz na spacer. O co chodzi? Chodzi o odizol- odizolowanie człowieka, bo człowiek jest niebezpieczny, społeczeństwo nie chce debili, tak? Zamykają takich ludzi, żeby być, żeby, więc problemem jest izolacja. Problemem jest to, że siedzisz i jesteś tam tak naprawdę sam. Rodzina gdzieś tam jest z dala, nie masz kontaktu. Chcesz wolności. Człowiek chce być wolny. Więzienie ma ci odebrać wolność, ale polskie więzienie nie jest straszne, jeżeli chodzi o, o, o pobyt tam. Więc y, tak sobie pomyślałem, mówię, dobrze, kurczę, siedzę, e, przesiedzę to. Najwyżej mi głowa od koksu odpocznie, rozumiesz, wyjdę dalej, będę robił swoje i, i nie będę się przejmował tym, tak? Najbardziej się martwiłem tym, że będę tracił pieniądze. Że, że y, ponieważ dla mnie pieniądz był, był Bogiem chyba wtedy, tak mi się wydaje. To było coś takiego, co było dla mnie najważniejsze w życiu. I e, ja pamiętam, że przyszedł kolejny recydywista do celi i miał ten swój taki e, Majdan cały i I on miał oprócz tego taką czerwoną książkę w ręku. I ja spojrzałem na to, mówię, a co to jest za książka? A on mówi, to jest Biblia. A ja mówię, Biblia? A skąd ty masz Biblię? A on mówi, to przychodzi takich dwóch, mówi, od Pału do nas, mówi, wiesz, co tydzień i przynieśli Biblię nam. Ja mówię, a kto to jest? I oni mówią, no tacy, jakiś tam dwóch ludzi, jeden tam jest inżynierem energetyki, drugi jakimś tam redaktorem, przychodzą i oni nam mówią o Bogu. Ja mówię, zapisz mnie na te spotkania, słuchaj, mówię. Ja na wszystkie spotkania wychodziłem, do anonimowych alkoholików wychodziłem, do wszystkich, bo chodziło mi o to, żeby jak na terapie różne, żeby tylko z tej celi gdziekolwiek wyjść, nie? I mówię, idę też do nich. Wyszedłem do nich na spotkanie i to byli ludzie, którzy nie mówili mi o tym, jaki jestem zły. Oni nie mówili, że ja się mam zmienić. Oni mówili mi o tym, że mnie Bóg kocha. A we mnie jakby ktoś młotem przywalił mi w łeb. Za każdym razem, kiedy słyszałem taki tekst. Dlaczego? Ja się ich pytałem, mówię, słuchaj, to gdzie był Bóg? Mówię, jak tak, jak mój ojciec zginął? Gdzie był Bóg, jak człowieka zabiłem? Gdzie był Bóg? Gdzie był Bóg, jak te rzeczy wszystkie robiłem? Nie mógł mnie zatrzymać? Mam spaprane życie. Ale ich to nie, oni się tym nie przejmowali. Oni mieli luz totalny. Przychodziłem na kolejne spotkanie, znów mówili, że Bóg mnie kocha. Ja mówię tak. A ja się gotowałem jak czajnik. Mówię, muszę przeczytać tą Biblię. Muszę poczytać, bo ja muszę o czymś z nimi porozmawiać. Wiesz, ja, ja nie znałem tematu, nie umiałem o tym e, jakby poruszać się po tym gruncie. Zacząłem czytać tą Biblię i doszedłem do wniosku po miesiącu, że Bóg jest. I tylko On jest w stanie mi pomóc. Nikt, nikt nie był w stanie mi pomóc. Więcej, ja nawet nie szukałem pomocy, ale uświadomiłem sobie, że On jest, że jest Bóg. I wiecie, ja wtedy w więzieniu oddałem moje życie Jezusowi. I moje życie uległo absolutnej zmianie. Dlaczego ja tutaj jestem u was dzisiaj? Chcę wam powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. Ten cały świat będzie wywierał na was wpływ. Przeróżny wpływ. Będą, będzie chciał was zawinąć w swoje ręce. Albo na to pozwolicie, albo nie pozwolicie. Albo popłyniecie z biegiem rzeki tego życia, tak? Albo popłyniecie w prąd, w, w, pod prąd. Ja wiem jedno, z nurtem rzeki płyną tylko zdechłe ryby. Będą y, ludzie chcieli wami owładnąć. Ludzie będą chcieli wam zaproponować różne rzeczy. Coś ci powiem. Jeżeli już miałeś kontakt z jakąkolwiek, z jakąkolwiek formą manipulacji wobec ciebie, chcę, żebyś wiedział, że to jest coś, co jest dla ciebie zagrożeniem. Narkotyki są jedną z głównych form manipulacji, jaką znam. To jest forma manipulacji. Wiecie dlaczego? Dlatego, że za pomocą narkotyków, za pomocą e, też innych rzeczy, zaraz o nich was, wam powiem chwilę, ale za pomocą narkotyków, bo o tym mówimy w tej chwili, można manipulować ludźmi. My tutaj na Śląsk sprzedawaliśmy kokainę politykom. Ro- rozumiecie? Kiedy byliśmy w grupie przestępczej. My faszerowaliśmy narkotykami gwiazdy rockowe.
Żebyście sobie zdawali sprawę, ile ludzi jest uzależnionych od narkotyków w Polsce. I nie mówię o ludziach, którzy tam sobie imprezują, e, e, ludziach po prostu takiego, e, takich szarych ludziach, tylko o e, ludzi, którzy są przy sterach. Jest uzależniona od narkotyków. O tym się nie mówi, bo tego się nie wie. Ale my dawaliśmy bardzo dużo narkotyków ludziom. Tutaj na Śląsku jeszcze dwadzieścia lat temu były takie sytuacje, że nawet były, to w telewizji było, to było dziwne, że na przykład były przecieki, jakiegoś przestępcę łapano i były przecieki e, nawet e, z, z, ze sfer politycznych. Że człowiek na przykład wiedział, że po niego jedzie Centralne Biuro Śledcze. Wiecie dlaczego? Bo ludzie byli pouzależniani od kokainy. Mnóstwo ludzi. Mnóstwo gwiazd rockowych jest uzależnionych od kokainy. Jeden z głównych liderów w tej chwili jednego z najsłynniejszych zespołów rockowych w Polsce jest ćpunem. Kiedyś pojechaliśmy na jeden melanż z moją żoną, a on, człowieku, nawalony jak autobus, podchodzi i mówi: tylko heroina prosto w serce. Mówi, to jest power. I gość do dzisiaj, rozumiesz, jest na listach przebojów. Jak ja na niego patrzę, to mi włosy na głowie rosną. Bo ja ich znam. Rozumiesz? Mnóstwo tych ludzi znam. Ćpałem z nimi. Byłem z nimi w różnych miejscach. I to są, to są ludzie, którzy kształtują pewien kierunek w naszym kraju. Chcę ci coś powiedzieć. To jest błędny kierunek. To jest manipulacja. Zaczyna się od małych rzeczy. Wszystko się zaczyna od małych rzeczy. Każda rzecz. Narkotyki się zaczynają od małych rzeczy. Woda, pornografia. Każda rzecz od małych rzeczy się zaczyna. Od małych spraw. I wiesz, jakby dziś do... Wyobraź sobie, że nigdy nie brałeś towaru i podchodzi do ciebie gość, który ma jakieś takie stronki tutaj, chudy jest, rozumiesz? Podchodzisz, do, podchodzi do ciebie, widzisz, że on ze dwadzieścia lat po kablach sobie wali, rozumiesz? I mówi do ciebie, wyjmuje strzykawkę i kompot, mówi, walniesz, a ty powiesz, weź goń się, leszczu. Tak? Bo to jest, rozumiesz, bo patrzysz na niego i widzisz, nie no, przecież człowieku, co ty sobą reprezentujesz? Ale to on taki jest. I to jest rzecz duża. Ale jeżeli idziesz na imprezę i bierzesz sobie dwa gramy skuna, proszę ciebie, i parę browarów, to już będziemy mieli fajną imprezę. To krok po kroku będzie doprowadzało do tego, że będziesz się stawał debilem. I tyle. Nie bądź w tym systemie tłumu. Ja mówię, że ktoś, kto jest częścią tłumu, to jest tłumok. Rozumiesz? Bądź sobą. Nie daj się temu. Nie daj się temu całemu systemowi. Ja wpadłem w to. Ja dałem się temu owładnąć. Dałem się owładnąć systemowi pieniędzy, systemowi władzy. Przy tym wszystkim były narkotyki, przy tym wszystkim był alkohol, przy tym wszystkim były imprezy, przy tym wszystkim było to, że chcę być kimś. Ja nie, ja, rozumiesz, chciałem być kimś. Tak naprawdę zapomniałem o tym, że ja jestem sobą, jesteś suwerenną jednostką. To ty jesteś decydentem swojego życia. Nie daj, nie, nie, nie pozwól sobie na to, żeby ten świat cię połknął.
Ja sobie na to pozwoliłem i tylko dzięki Jezusowi ja się tutaj stoję, gdzie stoję. Ludzie mnie pytają, jak ty wyszedłeś z narkotyków, jak wyszedłeś z grup przestępczych? Ja mówię, wiesz co? Z narkotyków wyszedłem na kolanach. Pomodliłem się, wstałem i byłem wolny jak sanki w maju. Mówię, a z grup przestępczych wyszedłem w ten sposób, że moim kolegom mówiłem, że spotkałem Jezusa. Wiecie, jakie były reakcje? Co ty już, mówię, na melanżu jesteś? Mówię, co ty ćpasz? Ja mówię, nie, nie ćpam. Ja mówię, spotkałem Jezusa. Ja mówię, gdzie? Ja mówię, w Sztumie, w więzieniu. Wiesz, ludzie uwa- Wiesz, ja nie jestem religijnym człowiekiem. Ja mam wywalone na religię. Tu nie chodzi o religię żadną. Tu chodzi w ogóle y, realnie o spotkanie osoby Boga. Natomiast y, On uratował moje życie. Gdy byłem na dnie, może uratować każdego. Wystarczy się do Niego zawoła. Ale można nie być na dnie też. Można też nie dać się. Można też wcześniej znaleźć prawdę. Można wcześniej. Można nie wejść w te życie z jakimś potencjałem, z jakimś ciężarem. Wiesz, ja... My jesteśmy od piąty rok w tej chwili we wszystkich telewizjach w Polsce, bo to jest precedens. Ludzie się dziwią, jak pan wyszedł z grup przestępczych, jak to jest możliwe, żeby być zawodowym przestępcą, żeby potem e, w taki sposób się otrząsnąć. Ja ludziom mówię prawdę, redaktorzy patrzą się jak sroka w gnat, mówi, co to, co to znaczy, jak, e, jak to jest możliwe, że pan dziś może normalnie żyć. Kiedyś do Drzyzgi pojechaliśmy do programu, słuchajcie, do rozmów w toku i tam zaprosili nas, ponieważ e, jak się dowiedzieli, że że jestem członkiem grupy przestępczej, byłym członkiem grupy przestępczej i że ja oficjalnie e, przed kamerami e, mówię, że spotkałem Jezusa i że ja żyję jak żyję i że ja mam, że w tej chwili wpływam na, na setki tysięcy ludzi, to mówią, jak to jest, zaprosili nas i kiedy ja powiedziałem, że jestem naprawdę wolny, jestem naprawdę wolny, że nie mam potępienia w sobie, że normalnie żyję, to było dziwne dla tych ludzi, jak to jest możliwe. Więc zaświadczam Ci dzisiaj, że to jest możliwe, ale jest też możliwe, żebyś po wiele rzeczy w ogóle nie sięgnął. Żebyś się dowiedział od takiego człowieka jak ja, który już przeżył te, te różne sprawy, że nie musisz e, dać się wciągnąć w to wszystko. Jeżeli ktoś będzie Ci proponował jakąkolwiek formę manipulacji, mniejszą czy większą, powiedz nie. Jeżeli ktoś będzie do Ciebie mówił, ty musisz tak żyć, tak wyglądać, tak funkcjonować, powiedz nie, goń się. Ja wiem, jak mam wyglądać. Ja wiem, jak mam funkcjonować. Ja wiem. I nikt nie będzie wywierał na mnie wpływu. Nie daj się. Zrób ze swoim życiem coś dobrego. Jeżeli e, będziesz chciał e, skontaktować się ze mną, zadzwoń. Może będziesz w sytuacji bardzo trudnej, może ktoś z twoich znajomych będzie w sytuacji bardzo trudnej. Zadzwoń. My swoje życie w tej chwili położyliśmy po to, żeby służyć innym ludziom.
Napisz, czy na fejsie, czy indywidualnie, czy zadzwoń do fundacji tam na, na Skibicką, jakkolwiek, ale to jest mój osobisty numer telefonu, także możesz pod ten numer zadzwonić. Jeżeli nie, nie, nie odpiszę ci od razu na es em es a czy na maila, to zrobię to za kilka dni. Na pewno odbiorę, gdy zadzwonisz. Na pewno z tobą pogadam. Być może będą sytuacje, gdzie ci będzie bardzo ciężko teraz lub kiedyś, ja nie wiem. Przypuszczam, że te, te, te numery się nie zmienią, do, dopóki się nie zmieni telefonia w Polsce. Dlatego, że, że zależy mi na tym, żeby ludzie, żeby, żeby mieć kontakt z ludźmi. Zadzwoń, skontaktuj się. Pooglądaj sobie na internecie to, o czym mówimy od kilku lat. Nie zbagatelizuj tego. Stań kontra całemu systemowi tego świata. Po prostu nie bądź, nie bądź głupcem. E, dzisiaj tutaj w tym mieście, ponieważ tu mamy przywilej być po raz drugi w szkołach w różnych miejscach, o godzinie osiemnastej na Leśnej jedenaście będziemy mieli spotkanie dla całego miasta. Być może e, będziesz chciał przyjść, przyjdź, może będziesz chciał przyprowadzić kogoś, może ktoś będzie e, nawet w złym stanie, przyjdź z nim, może z rodzicami będziesz chciał przyjść, przyjdź. Nieważne, jaki jest problem, ważne, że on jest do rozwiązania. Po prostu. E, mamy w tej chwili dziesięć minut jeszcze. Jeżeli e, chcecie o coś pytać, to, to pytajcie. Jeżeli chcecie indywidualnie o coś zapytać, też możemy porozmawiać. Także e, dla mnie jest, dla mnie to jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć dzisiaj. E, I e, chciałbym, żebyście to wzięli dla siebie. Naprawdę. Nie dlatego, że e, ja chcę was o czymś pouczyć. Nie. Chcę wam zostawić jakiś potencjał wiedzy po prostu. Weźcie to i skorzystajcie z tego. Jak chcecie pogadać, mamy teraz taki czas. Także z mojej strony to jest wszystko. Dzięki.